Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w 48. odcinku z serii The Sims 3 Nowe Światy. I słuchajcie, dzisiaj przed Wami Crescent Moon Island. I jest to wyspa półksiężyca. Do tego w dodatku jeszcze ma kształt delfina. I tutaj mamy małego kraba. I jest przeurocza. I jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę ją Wam pokazać. Ja wiem, że Halloween już za nami, to w sumie nawet nie jest taki do końca halloweenowy świat, tylko bardziej coś pod mocno specyficzną, fantastyczną rozgrywkę lub na jakąś taką wyjątkową wycieczkę, może z waszymi simowymi pociechami, żeby im sprawić właśnie radość i no myślę, że dzieciaki by się tutaj na pewno świetnie odnalazły. Ja w sumie sama bym chciała zobaczyć takie miejsce, bo myślę, że będzie ekstra kolorowo, a jeżeli na przykład lubicie grać w nietypowych światach, to możecie tu w sumie grać i nawet zwykłą rozgrywkę. Ale dobra, już nie gadam, tylko wchodzimy do gry i kogo my sobie dzisiaj weźmiemy? Wprowadź do domu, bo świat jest niezaludniony, ale też nie posiada modów. To dla odmiany tak jak w poprzednim odcinku weźmiemy sobie nasze dziewczęta, siostry Bena. I gdzie my możemy je wprowadzić? Tutaj coś mamy, parcelę, tu też jest jakiś, o, jaki piękny domek! I wciąż nie rozumiem tego, że nieumeblowane jest droższe niż umeblowane. No dobra, to weźmy umeblowane. Zobaczymy, co tam w środku będzie i wskakujemy do gry. Ojoj, zakupiony przez ciebie dom został trafiony przez mały meteoryt. Super, my to mamy szczęście, który poczynił nieznaczne szkody od ognia. Czy chcesz podjąć wyzwanie usunięcia tych szkód? Wybierz, ignoruj wyzwanie. Wiecie co, ja to zignoruję. To jest świetne, ale ja to zignoruję dlatego, że chcę wam pokazać, jak ten dom wygląda w środku. Bez nieproszonego gościa pod postacią meteorytu, więc ignorujemy wyzwanie i zobaczymy, jak tutaj będzie. O, jak tu ładnie! Co to za palmy? Jakie to są w ogóle kolory? Ej, tu musi być, słuchajcie, coś poprawione, podciągnięte z grafiką, <gasps> bo te palmy wyglądają kosmicznie, ale one nie są naturalne. One tak naturalnie chyba nie wyglądają w Simsach, prawda? No raczej nie, więc jestem w szoku. Może to kwestia tego, że ja mam mod na oświetlenie i może sam świat też zawiera w sobie jakiś mod jeszcze dodatkowy? Ojej, albo te krzaczki tutaj jakie ładne. No to nie wygląda zbytnio naturalnie, ale jest to na pewno ciekawa, ciekawa okolica i myślę, że na przykład do rozgrywki jakimiś syrenkami to byłoby idealnie. Dobra, zerknijmy sobie na domek. Mamy kuchnię, mamy salon, łazienkę I coś wyżej, wyżej oczywiście tak, są sypialnie, jeszcze jakaś taka część wspólna, balkonik. I widzę, że tam jest też piwnica, ale jest też i kolejne piętro, gdzie mamy ogromny taras na dachu i taki jakby strych. Aha, i to tyle, a zejdźmy sobie niżej i niżej mamy basen! Jej, jest basenik, jest basenik, ja lubię baseny, więc basenik fajnie, że jest. I jeszcze łazienka. No domek mi się podoba, ale jest taki totalnie nietypowy, ale zresztą jak cały ten świat. I z zewnątrz też jest ładny. W ogóle pokażę Wam, jak ta wyspa wygląda właśnie w... No spójrzcie na to. No spójrzcie na to, jaki kosmos. Jejku, jejku, jakie cudo, jakie cudo, ojejku. <laughs> Epickie, epickie, słuchajcie. Jest krab, jest cały delfinek, no... Ja jestem zakochana. Ciężko mi jest to tak dobrze oddalić, bo mam tego moda właśnie na przyspieszenie gry, więc kamera dosłownie właśnie z nim szaleje, wystarczy delikatny ruch i kamera szaleje, ale wow, jak to pięknie wygląda, przepięknie. Z góry jest przepiękne. Tutaj mnie interesują te plaże, bo one są takie piękne, aż białe. Chyba na Zanzibarze są takie pięknie białe plaże. O, rozgwiazdy. Jak tu jest kosmicznie, jak tu jest kosmicznie. I te różowe i niebieskie, turkusowe wzgórza. O, nie wierzę. Dobra, zerknijmy do środka. Co tu? Aha, to są takie domki z łazienkami i gdzie można sobie poleżeć na leżaczku, zrelaksować się, może troszeczkę przed słońcem się ochronić, ale mimo wszystko mamy widok na przepiękny ocean, bo zakładam, że to ocean. Ale świetnie, ale świetnie, o, i ta plaża, jeju, ale bym pływała, jak mi się marzą wakacje. Chyba odkąd nagrywam wam tę serię, to wam mówię, że mi się marzą wakacje i tak, no chyba czas w końcu gdzieś się ruszyć, jak się trochę, chociaż teraz to raczej kolejne fale nadchodzą, wiemy czego, więc myślę, że się może nie udać z tymi wakacjami, ale może w przyszłym roku w końcu się już gdzieś uda jechać w jakieś fajne miejsce. Dajcie znać w komentarzach, gdzie wy byście najbardziej chcieli jechać. Ja albo Dominikana, albo Meksyk, albo w sumie nie wiem, ale gdzieś coś takiego ciepłego bardzo. Co to jest? Co to jest? Tu są łazienki, to jest jakiś taki plac po prostu ozdobny? Ale to ładne. Aha, to jest tylko taki park, faktycznie. No dobra, a to? Aha, tutaj nie ma podpisów. O, jest cmentarz! Ale nic nie jest podpisane. No dobrze, to sprawdźmy sobie cmentarz. Okej, jest malutki, skromniutki, ale z zewnątrz w sumie nawet nie wygląda, że to jest cmentarz. Gdyby nie te nagrobki, to bym nie powiedziała, że to jest cmentarz, bo jest bardzo... No ale tu w ogóle jest bardzo kolorowo wszędzie. Tu jest jeden wielki kolor. A to? To jest jakieś Uuu, serio?
Serio? Skąd są te drzewa? Jak tu jest bosko! Jak wiecie, skąd jest to drzewo, to dajcie mi proszę znać, czy to jest jakoś z gry, czy to jest z modów? Ale epickie. A co tu się dzieje w tych domkach? Czy tam są fontanny ukryte? Tak! <laughs> O nie wierzę, to są fontanny. Ale jazda! I tu są łazienki właśnie. Aż mnie przytkało, jak to jest pięknie. Czy tu ptaki latają? Tak, mewy tutaj latają. I plac zabaw, ale cudo. Ojejku, jak ładnie. A tu? O, a tu są te takie łódki do pływania, łabądki. I takie pomosty, i przepiękna plaża, i wodospad. <gasps> Powiem wam, że jak ja na to patrzę, to aż czuję, że tam jest gorąco, że tam jest cudownie, cieplutko i że ta woda jest taka ciepła jak herbatka. Ojej, jak na to patrzę, naprawdę czuję to w środku. O wow, o wow. I tutaj jakaś ładna gwiazdeczka namalowana, ale to jest chyba pusta działka. Ale bosko. <laughs> Aż się wzruszyłam. Dobra, mamy króliczą norkę, szpital, czyli autor nie zbudował sam króliczych norek, tylko właśnie skorzystał z gotowych. Trochę szkoda, bo gdyby zbudował sam, to mielibyśmy taką kompletną całość i pasujące królicze nory, więc no tutaj trochę nad tym ubolewam, ale trudno. A to co to jest? To jest restauracja, tak, okej. Dziękuję, Lamo, jak zwykle w porę. I lecimy sobie dalej. Co my tu jeszcze mamy zbudowanego przez twórcę? Tutaj jest jeszcze jakiś park przy dziewczyn domu i tutaj jest jakieś ładne drzewko sobie rośnie po środku. W sumie to niewiele tutaj jest, ale jest bardzo ładnie, jest dużo kwiatów i tylko jakieś takie ławeczki, miejsca do właśnie relaksu, do odpoczynku, ale nie za wiele się tutaj znajduje. A tutaj w tej, sprawdzimy jeszcze tę właśnie część miasta, wyspy raczej, bo tutaj właściwie to w większości królicze nory. A tu są takie urocze domki z różowymi daszkami. Ojejku, wieżyczka! Wieżyczka, wieżyczka. Ja kocham wieżyczki. Ja bym chciała mieć domek z wieżyczką. O, ten dom jest w ogóle podobny do domu, który ja kiedyś zbudowałam.
No, jak kojarzycie serię Morski Sen, to oni tam na końcu mieszkali chyba w podobnym, z tego co pamiętam. Nie w identycznym, ale w podobnym. Dobra, i co my tutaj mamy? Na pewno ten chcę otworzyć, bo wygląda prześlicznie. Ma wieżyczkę, więc ja muszę go otworzyć. I co jest w środku? Zapalimy sobie światła, włącz wszystkie światła. Ale to jest skromnie. Wiecie, co mi tutaj się gryzie? Że one, te wnętrza są takie skromne w środku, w porównaniu do tego, co dostajemy na zewnątrz. Tutaj mamy normalny dom. Właściwie, no dobra, no może trochę żywsze są te kolory niż w typowym domu. Odrobinę żywsze, ale wciąż bardzo takie typowe. W porównaniu do tego, co się dzieje na zewnątrz, to bardzo nawet powiedziałabym stonowane. Więc troszkę, troszkę mnie to zastanawia. A co mamy tutaj? Czy to jest jakiś wielki taki dom a la zameczek biały? Nie, no dobra, to nie jest zameczkowe, ale to jest po prostu wielkie. Wielkie, przewielkie. A tu jest jeszcze taki nowoczesny domek. To wiecie co? Otwórzmy ten. Jestem ciekawa. Nie idź tu z, tylko N raz i otwórz. Otwórz, bawetka. O, baweta się w ogóle nie słucha. Baweta, nie słuchasz się. Bawet. Dobrze, otworzyliśmy i teraz co my tutaj mamy w środku? To jest... A, okej, biblioteka. No dobrze. Okej, ciekawe. Fajna bryła. No bryła fajna, tylko właśnie tak średnio pasuje do tych klasycznych domków. Ale to dobra, zamykamy sobie. Ciekawa jestem, czy ona jest z gry, czy ona jest stworzona przez twórcę, bo ja do bibliotek bardzo rzadko chodzę i nie kojarzyłam właśnie tego miejsca. I tu mamy jeszcze baseny, właściwie to jeden chyba basen, więc zerknijmy sobie, jak ten basen wygląda, ale fajny ma kształt. Taki nietypowy. No ładnie tu. Ładnie, ładnie. A co jest w środku? W środku mamy leżaczki, miejsce do podziwiania i jeszcze również też basen i słuchajcie, tutaj jest taka strefa właśnie z akwarium. To jest świetne to akwarium. Marzy mi się takie wielkie akwarium właśnie w ścianie. I czy tu będzie jakaś restauracja, czy po prostu takie miejsca do posiedzenia? Nie, takie miejsca do posiedzenia. Okej, myślałam, że restauracja będzie gdzieś jeszcze wciśnięta, ale widzę, że nie ma żadnego takiego baru, czy tam czegoś do jedzenia. Szkoda, bo tutaj jest potencjał. Mógłby być jakiś bar jeszcze tutaj wciśnięty. I co my tu jeszcze mamy? Mamy dyskoteki, kluby mamy, bary mamy. No świetnie, to ja bym chciała sobie zobaczyć ten klub, bo on jest z basenem, więc mnie nieco zainteresował. Co tu się dzieje? Na górze miejsca do relaksu, ogromny basen, przeogromny, z jakąś wysepką, z barem. Tutaj co jest tutaj? Aha, taki domek, taka altanka z kominkiem.
Tu jeszcze zjeżdżalnia, a co się dzieje w środku? To mi się nie otworzy, muszę N-rasem, tak? Musimy N-rasem, no to otwórzmy, skoro się nie chce samo otworzyć. Bo jestem ciekawa, co tu się dzieje. No nie jest źle. Powiem Wam, że nie jest źle, ale naprawdę jestem zaskoczona, bo te wnętrza w środku nie pasują do tego, co się dzieje na zewnątrz. One są typowe, one są stonowane, jakieś beże, jakieś brązy. No zwyczajne takie są, są ładne, ale są zwyczajne. W porównaniu do tego, co my mamy tutaj na zewnątrz, to środek jest naprawdę spokojny, <laughs> grzeczny. Dobra, zamykamy. I przepiękna plaża, kolejna. O wow, jak tu ładnie, ojejku, jak tu ładnie. I po drugiej stronie jeszcze ten krabik, który też ma swoją prywatną plażę. O, a to jest w ogóle parcela, można sobie tutaj zbudować domek. Bo jest skrzynka na listy, ale świetnie. Ale świetnie. I te niebieskie ulice, ale klimacik. No, świat ma klimacik. Musicie przyznać, że jest bardzo klimatyczny i zarazem ciekawy. Mi się bardzo podoba. Trochę mnie te wnętrza właśnie tak gryzą, w sensie może gryzą to złe słowo, ale no nie pasują mi te wnętrza do tego, co się dzieje na zewnątrz. A ja lubię, jak jest spójnie. Wiecie co, sprawdźmy sobie jeszcze ten domek, ten co mówiłam, że jest podobny do tego domu mojego, który ja zbudowałam, bo jestem ciekawa, czy też będzie taki stonowany w środku właśnie. Tak mi się kichać chce, nawet nie macie pojęcia, już któryś raz przerywam swoje mówienie, bo myślę, że za chwilę kichnę i cały czas nie mogę kichnąć. O, koszmar. No zobaczcie, jak tu jest spokojnie, szarość, beż, biel, jakiś granat troszeczkę w kuchni. Tu jest tak nudno w środku, no... No... <laughs> Nie rozumiem, dlaczego autor to tak zrobił. Czy to jest specjalnie? No chyba tak, żeby może żeby przełamać właśnie to, co się dzieje na zewnątrz, ale no, przez to mam takie bardziej mieszane uczucia co do tego świata, bo myślę, że lepiej byłoby, gdyby faktycznie wnętrza były też mocno takie właśnie specyficzne, jak cała wyspa, ale teren jest przepiękny, no przepiękny jest teren. I teren, i kolory tutaj. Jestem niesamowicie ciekawa, jak udało mi się uzyskać takie teksturki właśnie na roślinności. Czy to był jakiś mod, czy może coś pokombinował z oświetleniem i przez to to tak wygląda. Dobra, kochani, zrobimy sobie teraz małe podsumowanie. Dla mnie 7 na 10, 6,5, no 7, dobra, dam 7, bo jest naprawdę fajny na zewnątrz, wygląda bardzo interesująco. Ta wyspa w kształcie delfinka, aż sobie jeszcze właśnie zdjęcie cyknę, jest przeurocza i te rozgwiazdy. W ogóle teraz zauważyłam, że właśnie przy pyszczku, przy nosku on ma jeszcze rozgwiazdę. No to jest przeurocze, przeurocze, słuchajcie, bardzo mi się podoba.
Ale troszkę nie pasuje mi to, jak wyglądają wnętrza w tym świecie, bo uważam, że się gryzą z tym, jak wygląda cały teren i cała wyspa. Nie wiem, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Dlatego też 7 na 10, dlatego również, że nie posiada simów w sobie, nie jest zaludniony i jest no malutki i nie ma na przykład dedykowanych króliczych nor, więc no jest troszeczkę właśnie powodów, przez które daję 7 na 10, ale jest przepiękny i myślę, że warto byłoby przymknąć oko na tych kilka rzeczy, które nas powiedzmy drażnią, czy nam się po prostu nie podobają, bo naprawdę świat jest bardzo, bardzo udany i myślę, że kolorowy i warty posiadania w swojej rozgrywce. Dajcie koniecznie znać, co Wy o tym sądzicie. Zapraszam Was do łapkowania, komentowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie. No i cześć!